Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, panie Przemku, czekaj, sobie podświetlimy.
Tu się zatrzymujemy, to jest ciszy.
Ścisz te
Tu jakieś hopy wyją do radia w ogóle, do mikrofonu.
straszne rzeczy. Mm, dobra, co my tutaj mamy? Audi Q trzy, ale z przednim napędem.
Audi Q trzy.
I to jest taka dla mnie trochę profanacja.
Tak. Z przednim napędem silnik D F T. sto pięćdziesiątkonny diesel.
Z intercoolerem wodnym, bardzo lubimy te silniki. Eee, co ty walczysz?
Szczególnie tak intercoolery wściekają.
On nie chce się w tryb hamowniany wbić?
Jest w trybie hamownianym, tylko się ręczny puszcza.
A.
Takie, takie rzeczy się zdarzają.
Zdarzają. To co, hamuję.
No.
siedemset sześćdziesiąt E G T. Nie jest źle.
Na pierwszym pomiarze.
Na pierwszym, ale i tak nie jest źle.
Nie.
Bywało gorzej. No bimba, pasy masz zapięte, to pewnie ja bimbam.
Właśnie, właśnie nie.
Dobra.
To ma.
Żeby nie bimbać, sto sześćdziesiąt jeden koni. Jeszcze jak policzę, to może będzie ciut. Chociaż nie, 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 teraz przy tych temperaturach.
Teraz, teraz już doliczone.
Teraz już doliczone, więc przy tych temperaturach to raczej może tylko wyjść mniej, jak on sobie korektę zejdzie. Jak widzicie, seria całkiem niezła, dziesięć koni więcej od tego, co podaje fabryka. Tam jest lekkie przeładowanie na dole, stąd też trochę podbity moment. A tam nic się złego nie dzieje, wszystko jest w parametrach ok. Cieszy mnie w miarę niskie E G T. No i co? Przemek zaraz przyjdzie i będzie wpalał, bo już mu plik wysłałem, bo my tak tutaj online sobie pracujemy. Ja wam tylko, poczekajcie, przestawię to. Wam tylko pokażę parę takich zmian. siedemnaście C sześćdziesiąt cztery. Hmm. Limitery E G T, ruszone punktowo, na razie ustawiliśmy na dziewięćset, doładowanie maksymalne, mapki wykonawcze, pedały gazu, mapa momentu, czas wtrysku liźnięty. Ja zawsze sobie lubię chociaż dwa trzy procent na czasie dodać. Nie wiem, mam takie wrażenie, że to wtedy jakby ładniej to się wszystko układa na wykresie. Co tam, Przemku, ładujesz?
Podładujemy go.
Tak. Podładujemy go, bo będziemy na wirtualnym pliku pracować, czyli pobraliśmy z serwera plik, który został przerobiony, teraz go będziemy wpompować. Nie wyciągamy sterownika na benchu, bo sterownik jest w podszybiu, tam trzeba było się do niego tam dostać, pieprzenia. Dużo, a wirtuale też sobie dobrze tutaj radzą. Auto jest już po gwarancji, więc spokojnie możemy to zrobić bez ryzyka, że ktoś kiedyś zobaczy chociażby, że ilość programowań. No i tyle, i zobaczymy, jak to w ogóle będzie chodziło, bo Bo sam jestem ciekawy. Zobaczymy, jak z momentem będzie, bo dość mocno jest w serii. Zobaczymy po programie. Jej, jej, jej. I co, Przemek?
Coś tu się dzieje.
Coś się dzieje?
Dodatkowe kontroliki na desce.
Aha, dobra. Łamiemy zabezpieczenia fabryczne. No i właśnie teraz się programuję. Jestem ciekawy, czy za pierwszym razem się uda to zrobić tak, jakbym sobie życzył. Zwłaszcza to lekkie przeładowanie na dole mnie. Hmm, może nie martwi, ale coś czuję, że będzie z tym troszkę więcej zabawy. A, jedna, dwie korekty i powinno być lala. No i najważniejsze, żeby te E G T nie było jakoś szalone wysokie.
Starcik.
Starcik, to leci.
Starcik. I lecimy.
Będzie...
Coś z tego będzie.
Coś będzie, no.
sto pięćdziesiąt na kołach, czyli koło stu siedemdziesięciu
No. osiemset osiemdziesiąt dwa. Od dziewięćset.
Najważniejsze, że pod.
No. sto siedemdziesiąt siedem koni.
Jeszcze raz zmierzymy, jak się zaadaptuje po prostu.
No dokładnie, ale sto siedemdziesiąt siedem koni i mamy pod dziewięćset E G T. To sobie wyobraźcie, jak niektórzy robią tam prawie dwieście koni, bo i znam takich. Jakie tam jest E G T. <laughs> Cza.
Jakie? Symulowane. No i się z dołu nie wyrównało.
No. Tak, wyrównałem dół. Leci V dwa?
Ciup, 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 ciup.
No dobrze, już teraz to idzie szybko. I zobaczymy. Trochę mały ten przyrost i jeszcze go może liźniemy więcej, bo jakiś drobny zapasik był. Więc czemu nie skorzystać? Podejście numer dwa.
Ciśnienko jeszcze tupniemy. Taki.
Poszły.
Będzie lepiej, już widzę.
Skały spoczko.
No, będzie fajnie. A góry bym więcej nie robił, bo i tak pod dziewięćset, osiemset osiemdziesiąt mamy na końcu, a to wiesz, jest hamownia.
Ale i tak powiedział, że mu tam na górnych obrotach nie zależy, że bardziej właśnie tak na dole dla elastyczności.
Pokaż. sto osiemdziesiąt sześć koni. Pięknie. No.
Tak można by było zostawić.
Też tak mi się wydaje. Będzie elastyczniejszy o wiele.
Zobaczymy, jak było na poprzednim.
No.
Tak, fajnie się podniosło, no.
Dobrze. Pokaż, ile koniów?
No tyle samo.
sto osiemdziesiąt sześć.
To już się nie zmieni.
Dobrze. No dobra. Na drugiej poprawce już zdecydowanie lepiej. E G T praktycznie mówiąc nie wzrosło. Mamy kilka koni więcej, jest więcej momentu. Będzie pan zadowolony, myślę, wydaje, jak na przód napęd. Styka. Więcej to już by było tylko mielenie, mielenie tych kółek. Swoją drogą zawsze mnie to bawi. Audi Q tylko z przednim napędem. Coś gdzieś nie poszło tak jak powinno. Na razie dzięki, że oglądaliście. Cześć.